A w dzisiejszym odcinku to, co tygryski lubią najbardziej, czyli prospecting. Pokażemy Wam, jak zrobiliśmy to w praktyce, to znaczy do kogo uderzyliśmy, czyli do jakiej buyer persony, skąd znaleźliśmy te nasze buyer persony w internecie, no i jaką metodę prospectingową wybraliśmy i dlaczego. Nie przedłużając, zapraszam na część praktyczną, lecimy. Prospecting należy rozpocząć od segmentu. Z odcinka piątego, może pamiętacie, jeżeli nie oglądaliście, to linka znajdziecie poniżej albo pewnie gdzieś tutaj go podepniemy. Wyszedł nam i wyklarowały nam się takie trzy główne segmenty. My w tym odcinku skorzystamy z tego segmentu, który zajął właściwie pierwsze miejsce, czyli B dwa B franczyzy od dziesięciu do stu pracowników. Nasz poziom to był ten właśnie pies i właściciel, dyrektor sprzedaży. Tak więc ten segment i te buyer persony będą w naszych kręgach zainteresowania. No i teraz skąd pozyskać te, te dane? W zależności pewnie od, od segmentu, w, to tutaj akurat w ramach franczyz, tych franczyz w Polsce nie ma zbyt wiele. Często jest też tak, że jeden franczyzobiorca ma, franczyzodawca ma, ma kilka jakby jednostek firm pod jednym brandem, ale to jest jeden, jeden właściciel. Tak więc tutaj my postawiliśmy na taki precyzyjny, że tak powiem, kontakt, no i skorzystaliśmy ze strony franchising kropka p l, który zbiera, tak, to jest taki katalog różnych, różnych franczyz. No i dokładnie wybraliśmy kategorię uroda i fitness w pierwszej kolejności, żeby na tej grupie przetestować nasz, nasze działania prospectingowe. Z tego poziomu zebraliśmy dwadzieścia jeden firm, no i tutaj mamy ich kontakty mailowe, tak więc utworzymy sobie teraz taki segment, od którego zaczniemy, zaczniemy działania, czyli sobie przejdziemy do naszego, ja sobie skopiuję teraz te nasze adresy mailowe i przejdziemy sobie do utworzenia segmentów. Czyli wchodzimy sobie tutaj w akurat, ja to będę robił z poziomu Bitrixa. Tu są jakieś też segmenty wbudowane, ale my tworzymy dedykowany segment pod, pod kampanię. Nazywamy sobie ten segment F R i tutaj jest nasz, zgodnie też z naszym katalogiem Uroda i Fitness. Uroda i Fitness. No i tutaj akurat możemy mieć y, dynamiczne zbieranie tych danych, jeżeli chodzi o C R M a, natomiast my mamy taką niestandardową listę odbiorców, w którym po prostu wklejamy te adresy mailowe i robimy import, czyli mamy dwadzieścia jeden adresów mailowych w segment franczyzy y, Uroda i Fitness, no i klikamy zapisz. Segment wybrany, to teraz czas na działania prospectingowe. My wykorzystujemy taką metodę hybrydową, to znaczy połączymy coldmailing z cold callingiem. W pierwszej fazie wyślemy trzy maile do naszego segmentu, a po tych sekwencji trzech maili podejmiemy próbę cold callingu do osób, które oczywiście nam, nam nie odpowiedziały. Tak więc przejdźmy i zobaczmy, jak to wygląda w praktyce.
Jeżeli już ten segment mamy utworzony yy, i tutaj wykorzystamy akurat w sekcji marketing yy, tą możliwość tworzenia kampanii akurat w Bitrixie. Yy, no i tu to działa w praktyce w ten sposób, że albo no, mamy na przykład utwórz kampanię e, e-mailową, yy, są jakieś konkretne schematy, szablony, tak więc to się tworzy bardzo prosto. Pokażę Wam, jak już taką kampanię tutaj przygotowaliśmy yy, i jak to yy, działa w praktyce. Mamy kampanię F R, mail pierwszy, zobaczmy, jak wygląda też ten mail, co, co tam na, napisaliśmy. Pierwsza rzecz to tutaj musimy wybrać sobie mm, segment, no i tutaj ten nasz, który ym, zdefiniowaliśmy, czyli franczyzy Uroda Fitness. Segment mamy wybrany, temat, zapytanie o franczyzę. No i y, dlaczego taki temat? Sam wiem, <laughs> że jeżeli byśmy dostali jako, powiedzmy, jako franczyza, jako Go for Robot, dostalibyśmy taki, taki mm, takiego maila z takim tematem, to na pewno <laughs> byśmy go otworzyli. To znaczy, z, tutaj chodzi o to, że to jest no, najbardziej odwzorowanie takich zachowań y, potencjalnych klientów. <laughs> Tak więc żaden potencjalny klient, który chce zapytać o franczyzę, nie robi też czegoś takiego, czy masz może problem z X Y Z. Tak więc chcieliśmy to odwzorować. Myślę, że to jest takie trochę um, catchy, takie, takie przyciągające uwagę. No i te, te, ten wskaźnik otwieralności, mamy nadzieję, będzie wysoki, a oczywiście to potem zobaczymy w statystykach po, po kampanii. No i tutaj y, też chcieliśmy, żeby ten mail y, nie był tutaj naszpikowany jakimiś zdjęciami, czy, czy jakimiś obrazkami, y, czy jakimiś innymi separatorami, przyciskami, czy czymkolwiek innym, tylko chcielibyśmy, żeby on jak najbardziej oddawał to, co użytkownik mm, z, jakby też, też pisze. No i mamy dzień dobry, kontaktuję się, ponieważ znalazłem Państwa firmę na stronie franchising kropka p l, co jest prawdą. Zauważyłem, że często w firmach franczyzowych pojawia się trudność z tym, że dużo wydają na marketing, ale nie przynosi to oczekiwanych rezultatów, bo brakuje dobrej obsługi. Skąd to wiem? Bo sam doświadczyłem tego problemu. No i tu informacja o to, że jakby ja też jestem właścicielem franczyzy Go for Robot, skupiamy się na pozyskiwaniu leadów. No a problemem było też to, że te leady, ok, fajnie napływały, ale no był problem z ich obsługą, często nie było w ogóle podejmowane kontakty, no i po co wydawać dziesięć tysięcy przykładowo na Google Ads, skoro i tak to potem gdzieś jest nieobsługiwane albo jest po prostu źle obsługiwane. No i tutaj jest jakby pierwsza wiadomość mailowa, dołożona stopka. No i tu jeżeli chodzi o, też sobie zresztą przejdziemy więcej, to możemy sobie ustalić parametry, yy, parametry odnośnika, to też jest informacja od razu o U T M-ie, yy, który jest, jest skonfigurowany. Jeżeli byśmy jakieś załączniki chcieli yy, dołączyć, no to tutaj też jest taka, taka opcja. Śledzenie odczytywania wiadomości, to zaznaczyłem, żebyśmy mieli wiadomość zwrotną, jakie są wskaźniki odczytywania. No i wyświetlenie wysyłki tylko w określonych parametrach czasowych, czyli powiedzmy, żeby to też nie, nie wychodziło nie wiadomo których godzinach. No i teraz jak sobie klikamy na przykład mm, zapisz, To jest też informacja kiedy, no i możemy sobie zrobić, że albo wysyła się od razu, albo później ręcznie, albo harmonogram. Tak więc ja też zaplanuję działanie na, na harmonogram na jutro, na godzinę jedenastą zero dziewięć, tak nawet może, może realniej. I tak ten system wysyła, powiedzmy w jakichś lekkich interwałach czasowych te poszczególne maile też, żeby to nie wychodziło tak, że to będzie od razu wysłane. No i tutaj mamy pierwszą kampanię. Widzimy, że ona już ma status zaplanowane. No i czeka na, na rozpoczęcie, czyli na tego osiemnastego stycznia o jedenastej zero dziewięć. I tu w tym momencie po, po wysłaniu też będą wszystkie statystyki o dostarczeniach, o otwieralności, o, o klikalności. Potem jest zaplanowana druga kampania ym, powielająca. Tutaj mamy informację, nie dostałem odpowiedzi na poprzednią wiadomość yy, i też jest ta prosta, krótka formuła, o której, której wspomniałem, czyli właśnie, że dzień dobry, kilka dni temu do Państwa pisałem, ale niestety nie otrzymałem odpowiedzi. Powracam z tematem firmy yy, franczyzowe właśnie często mają ten i ten problem. No i jeżeli byście byli zainteresowani, to zapraszamy. No i potem już te, na końcu ta, ta ostatnia część to jest ta część taka zamykająca, to znaczy jeżeli właśnie chyba trafiłem na zły moment, zamykam temat, no i ta część tutaj, gdzie delikatnie to, to zamykamy i tu jeszcze właśnie można sobie zrobić podgląd, jak to wygląda na przykład na telefonie, widzimy na tablecie, no i na, na komputerze. Tak więc to i tutaj podobnie jak zresztą przed chwilą pokazywałem te, te parametry. Tak więc yy, tak to zrobiliśmy w praktyce. Potem do tego działania dojdą nam jeszcze działania cold callingowe. I to jest taka pierwsza próbka w ramach tego segmentu, na podstawie której pewnie będziemy wyciągać wnioski i eksperymentować dalej z tym segmentem, a jeżeli się okaże, że nie do końca ten segment został trafiony, to będziemy już tutaj testować po prostu z innymi najzwyczajniej w świecie segmentami lub problemami. Zatem czas na szybkie i krótkie podsumowanie. Co jest nam potrzebne, żebyśmy mogli zrobić prospecting w takiej wersji, w jakiej my wybra- wybraliśmy, czyli cold calling plus coldmailing. Pierwsze to jest wybranie segmentu, czyli odsyłamy do odcinka piątego. Druga rzecz to jest odpowiedź sobie na pytanie, ok, to gdzie te nasze segmenty znajdę i skąd będę miał do nich namiary, czy telefon, czy yy, adresy mailowe. Trzecia rzecz, no to zaplanowanie działań prospectingowych. W naszym wypadku to jest, są skrypty maili, czy też skrypty, skrypty rozmowy, no i oczywiście to, co już wcześniej było wypracowane, czyli problem plus rozwiązanie. No i na końcu punkt czwarty, czyli tak naprawdę eksperymentowanie i zweryfikowanie tego, na ile te segmenty, a właściwie problemy, wyzwania, które adresujemy do tych segmentów, są trafne bądź nie. Tego dowiemy się po prostu najzwyczajniej w świecie w praktyce. To tyle, jeżeli chodzi o nasze działania prospectingowe. Będziemy Wam aktualizować i update'ować informacje, jak to nam poszło właśnie w tej części praktycznej. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!